Życie po terapii uzależnień wcale nie jest usłane różami. Cześć, nazywam się Ola i dzisiaj porozmawiam z Tobą na temat uzależnienia od różnych substancji psychoaktywnych. Pracuję z osobami uzależnionymi, ale nie tylko i skoncentruję się dzisiaj na tym, jak wygląda życie po terapii. Mam przyjemność pracować z osobami, którzy próbują zmienić swoje życie ze względu na uzależnienie od substancji psychoaktywnych. To nie jest fajne, to jest bardzo obciążające i to jest bardzo męczące nie tylko dla tej osoby, ale również dla całego systemu, w którym ta osoba funkcjonuje, dla całej rodziny. Zrobić pierwszy krok i uznać swoją bezsilność wobec substancji to jest krok milowy, to jest najtrudniejsze. Zwrócić uwagę, że już substancja kieruje moim życiem. Drugi, bardzo ważny, to zdecydować się na pracę z kimś. I to nie jest tak, że sam nie dasz rady, ale z jakimkolwiek terapeutą bym nie rozmawiała, to wszyscy mówią, że bez terapii są marne szanse. Tak naprawdę to chyba tego do końca nie wiemy, no bo nie zgłosił się do mnie nikt, kto sobie radzi sam i mówi: cześć, poradziłem sobie z uzależnieniem, bo po co ja bym miała mu stanąć na drodze, skoro on sobie świetnie radzi. Także też nie podchodzę do tego tak pesymistycznie, że bez osoby obok sobie nie poradzisz z uzależnieniem. Ale bądźmy realistami, tak? Jeżeli ja chcę się czegokolwiek nauczyć, a terapia jest nauką, no to łatwiej mi się uczy z nauczycielem, który czasami mnie postawi do pionu, który czasami nawet mnie skarci, który pokaże mi rzeczywistość z różnych stron, pokaże mi różną perspektywę jednego problemu, żebym ja mogła to obejść, poznać, doświadczyć, przetrawić. Znam jednego chłopaka, który zrezygnował z terapii, zrezygnował z pobytu w ośrodku i powiedział, że sam sobie poradzi i faktycznie jest niepijącą osobą od kilkunastu lat. No ale też nie ukrywam, że widać, że jest na tak zwanym dupościsku, czyli wszystkie nawyki stare są. Jest osobą kłótliwą, jest osobą, która nie potrafi uporządkować sobie życia rodzinnego, nie potrafi zadbać o relacje, te relacje się zmieniają i mam wrażenie, że mota się i obija się o ściany. No okej, no takie osoby też są, ale zapewne są też takie, które sobie całkiem same radzą. Także nie chcę od razu negować, tylko wiecie, co jest najważniejsze, to taka szczerość z sobą, nie? Raz, drugi, dziesiąty próbuję, no to znaczy, że muszę poprosić kogoś o pomoc i to nie jest żadna hańba i to nie mówię o mojej słabości, raczej o takim sprycie, tak? Idę do kogoś, kto ma większe doświadczenie, idę do kogoś, kto ma w tej dziedzinie większą wiedzę, no bo osoba uzależniona jest w różnych mechanizmach, które zakłamują jego rzeczywistość, tak? Także trzeba jeszcze z tego pijackiego matrixa jakoś wyjść, a druga osoba pokaże ci, nie? Halo, to jest nie tak, a to można zmienić, a tu może wybierz tą drogę, nie inną. Dlatego z drugą osobą na pewno jest łatwiej, tak samo jak w szkole, nie? Łatwiej uczyć się języka obcego z nauczycielem niż samemu, ale nie jest powiedziane, że nie da się tego zrobić.
I też nie jest powiedziane, że jeżeli terapeuci właśnie nie widzą takich osób, które sobie same dobrze radzą, to że takie zjawisko nie istnieje, bo równie dobrze bym mogła powiedzieć, że nie istnieje język duński, bo ja go nie znam, nie? A teraz do rzeczy, na czym polega ta praca. Praca ze mną polega na tym, że zaczynamy uczyć się nowego życia, całkiem nowego, bo po uzależnieniu, znaczy w trakcie uzależnienia budują się tak dziwne nawyki, takie mechanizmy, takie iluzje w głowie nam się budują, że to jest całkiem inny świat. I teraz jako osoba uzależniona ty właśnie widzisz ten inny świat. A ja jako osoba z zewnątrz pokażę ci, że świat wygląda inaczej. I nie, ja nigdy nie byłam osobą uzależnioną. Jestem osobą, która ma <laughs> dosyć mocny kontakt, miała z osobami pijącymi, bo jestem DDA. I to, że ja nie byłam uzależniona, niektórzy uważają, że to jest zarzut, że ja nie wiem, co czuje osoba, która jest uzależniona. Ale wierz mi, to, że nigdy nie byłam potrącona przez auto, nie świadczy o tym, że nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to jest. Wyobrazić jestem sobie w stanie, a wiedzę też odpowiednią na ten temat mam, bo od kilku lat z takimi osobami pracuję. Nie jest to też nie wiadomo jaka praktyka, ale mój umysł jest cały czas otwarty i też nie ograniczam się tylko do uzależnień, bo jak wiesz, zaczęłam też szkołę psychoterapii Gestalt, bo wiem, że uzależnienie samo w sobie, jakkolwiek to nie zabrzmi abstrakcyjnie, nie jest problemem. To jest sposób radzenia sobie z twoimi problemami. I teraz praca nad uzależnieniem to jest gaszenie pożaru, tak? Żeby się to nie skończyło źle, żeby to nie skończyło się właśnie z samospaleniem, nie? Żebyś przeżył, przeżyła. Praca nad uzależnieniem polega na tym, że uczysz się nowych nawyków, że zaczynasz rozumieć, co to są głody, zaczynasz je oglądać, przestajesz się kłócić, przechodzisz do takiej akceptacji, co się dzieje, przechodzisz do jakiegoś działania, tak? Ale to jest dzień po dniu ciężka robota. Przy czym jak już to ogarniasz, jak już tą wiedzę masz, jak już budujesz nowe nawyki, to nie jest tak, że po uzależnieniu nagle świat jest na tyle inny, że na przykład, nie wiem, nie ścignie cię skarbówka za coś, albo że nie dosięgną cię demony przeszłości, czyli nie będzie trzeba spłacać długów, które narobiłeś podczas uzależnienia, albo że jednak rodzina powie: nie, nie chcemy ciebie więcej u nas w domu, bo narobiłeś, narobiłaś to, co było i koniec, kropka. Problemy dalej będą. I praca po terapii uzależnień, na przykład w ośrodku zamkniętym, dalej powinna trwać. Dalej powinna trwać z jakąś grupą wsparcia, czy z psychoterapeutą, czy z psychologiem, czy z jakimś sponsorem, z osobą, która będzie dalej miała pieczę nad tym, co robisz, tak, żebyś czuł się właśnie zaopiekowany.
I ta praca to nie jest prowadzenie za rękę, to jest raczej taki mentoring, raczej osoba, do której możesz się zgłosić w razie, gdyby coś się złego działo. Pamiętaj, żeby tylko ta praca się po prostu nie urwała po wyjściu z ośrodka terapii, bo to niczego nie zmieni, bo tutaj trzeba naprawdę być uważnym i czujnym na każdym kroku. A jak ugasisz już ten pożar u siebie, czyli zaczynasz trzeźwieć, to dobrze jest sprawdzić, dlaczego wybrałeś, wybrałaś właśnie ten sposób radzenia sobie z problemami. I tak naprawdę przed czym uciekałaś, uciekałeś w środki psychoaktywne, które rozkręciły się aż do uzależnienia. To nie jest tak, że właśnie jak zgasisz ten pożar, to za chwilę nie wystrzeli gdzieś w innym miejscu. Sprawdź. I też nie mówię o jakimś nie wiadomo jakim grzebaniu w przeszłości, bo można, naprawdę można sprawdzić, że to robiłam źle, okej, zmieniam. Tylko czasami to jak bumerang wraca, nie? I znowu to samo, i znowu to samo. I czasami musisz niektóre rzeczy nazwać, żeby wiedzieć, o Jezu, dlaczego ja na przykład do życia, do ludzi mam wystawione same kolce i dlaczego relacje moje się nie udają. Okej, moje relacje się nie udają, dlatego ja zapijałam swoje życie, bo moje relacje były do luftu. Dobra, wytrzeźwiałam, czyli już nie zapijam, ale relacje dalej się nie udają. Dlaczego? No i tak możemy sobie luknąć do tyłu w przeszłość i sprawdzić, o matko, przecież ty masz, nie wiem, ranę odrzucenia. Masz ranę odrzucenia i teraz sabotujesz swoje związki, żeby nie być odrzuconym drugi raz, to ty robisz to pierwszy, pierwsza, nie? Jak czasami wystarczy jedno zdanie, jak to sobie uświadomisz, że to jest mechanizm obronny, który został zbudowany właśnie w dzieciństwie, no to on już w życiu dorosłym nie pełni swojej funkcji, nie? On już nie jest dobry i on tobie nie służy. No to należy to zmienić, czyli bardziej się starać o związki i patrzeć, dlaczego albo w jakich okolicznościach ty ten związek sabotujesz i robić inaczej niż zwykle, tak? Czyli zaufać, to jest najtrudniejsze, tak? Ale żeby komuś zaufać, to musisz zaufać najpierw sobie, bo to jest tak, jak ja bym nie znała miłości i szereg osób mi tą miłość daje, to ja nawet nie zauważę, no bo jak ja mam zauważyć coś, czego nie widzę? A poznam to dopiero wtedy, jeżeli sama sobie to dam. Jeżeli ja będę miała miłość do siebie, to ja poznam, że ty do mnie przychodzisz z miłością na tacy, nie? Dlatego praca ze mną nie polega tylko na tym, żeby pracować nad uzależnieniem, ale również później. I ja nie jestem osobą, która prowadzi za rękę, tylko raczej takim towarzyszem w twojej drodze. I tutaj jest miejsce, gdzie bym chciała podziękować moim klientom za zaufanie, którzy pozwolili mi właśnie w tej drodze towarzyszyć.
Sposoby do zajrzenia, co się działo kiedyś w dzieciństwie, są różne, między innymi przez hipnozę i również stosuję taką metodę, jeżeli mechanizmy obronne są tak silne, że jesteśmy w takim wyparciu, że nie możemy się dogrzebać. Tylko też od razu mówię, pamiętaj, jeżeli twój umysł się broni i to wypiera, to może nie masz tego wiedzieć i to już jest na twoją własną odpowiedzialność. Jak to zniesiesz? Bo czasami świadomość tego, że zostało się odrzuconym od rodzica, jest bolesna, a czasami można to odebrać inaczej na zasadzie, no tak, moje dziecko może też tak czuć teraz, że jest odrzucone, bo ja gonię za pieniądzem, za awansem. I to jest też takie pouczające wtedy dla mojej całej rodziny, czyli jak wszystko są dwie strony, jak wszystko, wiecie, jak moneta, nie? Może być okej i średnio, ale całość jest dobra, całość ma wartość. Także wybór należy do Ciebie, jakie metody są zastosowane. Dlatego nie tylko pracuję z osobami uzależnionymi, ale również z osobami, które napotykają na jakiekolwiek problemy w swoim życiu, jakieś problemy w swoim życiu natury psychologicznej. Jeżeli chcesz ze mną pracować, odezwij się. Jeżeli przekonuje Cię, co mówię i podoba Ci się to, to proszę o subskrypcję. Czekam również na komentarze, są dla mnie źródłem informacji tego, co chcesz usłyszeć. Dzięki.